To może jakby wręczone wszystkie rzeczy.
Ale od czasu do czasu trochę przyjemności i uśmiechu by się przydało. W związku z powyższym częściej muszę chyba tutaj przyjeżdżać, bywać. Tych obowiązków jest sporo. Miło mi niezmiernie, że jest tak dobra, mocna drużyna. Życzę sukcesów teraz. Cieszę się, że te wyniki są potwierdzane tymi osiągnięciami, które panie zdobyłyście. Stypendia są i będą. Za takie wyniki należą się te stypendia. Ja wiem, że one powinny być większe. Myślę, że tutaj <laughs> sytuacja pozwoli gospodarcza na to, żeby te stypendia były przyznawane zróżnicowane, ale w wyższych kwotach, bo wkładacie wiele serca. Teraz jest świetna hala, więc lepsze warunki jeszcze, żeby was podziwiać, waszą grę.
W sumie to mamy złoto. Pomylili się. Właśnie, to jest złoto, ja wam mówię, dziewczyny. Oni przyznali nam złoto.
Czego i panu prezydentowi życzymy.
Dziękuję bardzo.
Również zapraszam do wspólnego zdjęcia wszystkich. Teraz jeszcze może.